Cztery rzeczy, których nigdy nie zrobię jako doradca liderów czy mentor ich rozwoju. Po pierwsze, y, moje decyzje w pracy zespołowej nie mogą opierać się tylko na jednej stronie historii. Jeśli pomagam komuś rozwiązać konflikt, nie zakładam, że ten ktoś ma rację tylko dlatego, że dobrze się znamy. Zadaję pytania otwarte, żeby dotrzeć do sedna problemu. Po drugie, gdy ktoś w pracy mówi szczerze o trudnych sprawach, nigdy nie gaszę tej szczerości. Lepiej rozmawiać o prawdziwych problemach, niż udawać, że nic się nie dzieje. Podczas rozmów o trudnych sytuacjach uznaję emocje wszystkich, że są w tym, siedzą w tym, ale opieram swoje wnioski na faktach, a nie na domysłach. Po trzecie, jeśli pracuję z kimś na wysokim stanowisku, traktuję go z ogromnym szacunkiem i równocześnie nie pozwalam się zdominować. Pamiętajmy, że każda osoba zasługuje na równe traktowanie. Wreszcie po czwarte, gdy widzę, że ktoś używa wartości firmy do manipulacji, reaguję od razu i rozmawiam o tym wprost, najlepiej w cztery oczy. Takie podejście pozwala budować bardziej uczciwe i zdrowe miejsce pracy niż ignorowanie tych problemów. Rozwój liderów to jest naprawdę piękne wyzwanie. Podziel się w komentarzach swoją najlepszą radą dla nowych liderów.